Siemanko, z tej strony Kanapowicz. Lecimy z piątym odcinkiem Nie graj sam. Tym razem gra trochę niszowa, ale naprawdę świetna do grania w kooperacji. Co więcej, była rok temu w plusie. Mowa tu o Horizon Chase Turbo. No cóż, nie tylko Xbox ma swojego wyścigowego Horizona. My też mamy i mieliśmy go w plusie. Gra jest hołdem dla klasycznych wyścigów z lat 80. i 90., tych takich totalnych arcade'ówek jak Outrun, Lotus, Top Gear czy Rush. A zapytacie, dlaczego w tytule jest przedrostek Turbo? A bo oryginał, czyli Horizon Chase, wyszedł na Androida i iOS-a. W porównaniu do mobilnego oryginału poprawie uległa grafika oraz dodano możliwość zabawy na podzielonym ekranie. I to właśnie podzielony ekran jest dla mnie kwintesencją dobrej zabawy w tej grze.
What? Bro, what are you talking about, man?
Wspólnie możemy grać turnieje, pojedyncze wyścigi, ale nawet możemy przechodzić całą główną karierę razem. Jednakże ten tryb jest naprawdę sporym wyzwaniem, szczególnie jeżeli chcemy odblokować wszystko, co tam jest dostępne, bo oprócz zdobywania miejsca na podium liczy się też zdobywanie coinów oraz pilnowanie ilości paliwa w postaci też takich znaczków na mapie. Na pocieszenie dodam, że nasze wyniki się sumują, na przykład jedna osoba może być pierwsza, a druga może zdobywać wszystkie coiny i na koniec to wszystko zlicza się jako jeden wynik. Pomimo sporej dynamiki gry i podzielonym ekranie na 4 osoby, gra nie zwalniała ani na chwilę, nie było spadków klatek na sekundę. Graficznie to nawiązanie do amigowych tytułów arcade'owych, ale naprawdę bardzo ładne, szczególnie plansze są naprawdę ładnie wykonane. Mamy tu i śnieg, i góry, i plaże, i zachody słońca, co tylko tam się chce. Map jest naprawdę dużo, bo to aż 12 różnych krajów, w tym 48 miast i 109 tras, plus DLC-ki, które tam wychodzą. Podobnie z samochodami, jest ich 31 plus DLC-ki, czyli tam chyba 34 samochody. To są auta bez licencji, dlatego wyglądają jak Aston Martin, Audi czy tam Mini Cooper, ale mają jakieś swoje powymyślone nazwy, jak jakieś Legend, Nano czy tam Dynamite. No ale każdy od razu widzi, co to za auto. Poziom trudności jest proporcjonalny do etapu, na którym się znajdujemy. Im dalej, tym trudniej. A ostatnie plansze z mnóstwem jakichś tam przeszkód i zakrętów, to już naprawdę oczy bolą od tego wszystkiego. Od tej dynamiki, od tych zmieniających się warunków atmosferycznych i tej pełnej palety barw i jaskrawych kolorów w otoczeniu. Tak więc, jak powiedziałem wcześniej, gra jest bardzo wymagająca, ale mi się spodobała do tego stopnia, że wbiłem platynę.
Co do jakości audio, niektórzy chwalą sobie, że to piosenki są nawiązaniem właśnie do lat 90. i muzyki Lotusa i tak dalej, ale tam dla mnie to cały czas w kółko to samo leciało, nie podobało mi się wkrótce, wyłączyłem całkiem muzykę, odpaliłem Spotify i o wiele lepiej się grało. To, czego mi w tej grze brakowało, to brak multisieciowego. Naprawdę gra na tym bardzo straciła. Podsumowując, polecam sprawdzić swoje biblioteki, bo może macie tę grę z plusa. Warto sobie w nią pograć, szczególnie jak jest jakaś impreza. A jeżeli macie zawziętego współgracza, to warto przejść całą grę razem, bo naprawdę to świetna zabawa. To jeszcze na koniec dziękuję tym, którzy wytrwali do końca. Zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam was cieplutko. Cześć.